Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj ostatnie, słuchajcie, zdjęcia, ostatnie slajdy, można też tak powiedzieć, kończące wyprawę z roku 2017, czyli wy to znacie z YouTube'a pod tytułem Rowerem do Azji Centralnej. Występował też taki tytuł Rowerem do Mongolii. No myśmy później to jednak wycofali się z tego, no bo do tej Mongolii chociaż jechaliśmy, no to nie dojechaliśmy. Myślę, że kiedyś jeszcze wrócimy do tego tematu. Kiedyś na pewno. Chcieliśmy to zrobić jak najszybciej, ale sami pewnie się domyślacie, co nas zatrzymało. <laughs> Więc dzisiaj będzie taki odcinek. Wyjeżdżamy z Rosji, przejeżdżamy przez Ukrainę i dojeżdżamy do Polski. Zaraz Wam wyświetlimy mapkę i mniej więcej opowiemy, jakimi odcinkami przejechaliśmy koleją, gdzie jechaliśmy rowerem. Natomiast jeszcze chciałbym wrócić do wczorajszego vlogu, gdzie powiedzieliśmy, że Holandia wprowadza godzinę policyjną i to było ze znakiem zapytania, bo ta decyzja była wprowadzona przez rząd, ale nie była jeszcze klepnięta przez parlament i to się już dzisiaj zmieniło.
Tak. Tylko godziny chyba się troszeczkę zmieniły od 21 chyba, choć widziałam troszeczkę różne.
Czyli zatwierdził parlament, tak?
Tak, ale zatwierdzili, tak.
Czyli od soboty obowiązuje godzina policyjna w Holandii.
Tak.
Nie od piątku, od soboty.
Nie. Pewnie sobotę rano podejrzewam, że już jest coś, nie wiem dokładnie.
Mhm. No w każdym bądź razie, tak z tego co wyczytała Dorenda, no to w artykule było, że od godziny 21 do godziny
4 lub 4:30.
4:30. No, czyli po prostu noc.
To już bez różnicy dla nas.
A z takiej ciekawostki to co nam rodzice opowiadali dzisiaj przy obiedzie, że organizacja, która pomaga ludziom między innymi w wyprowadzaniu psów,
A, tak. Jest taka organizacja, która łączy jakby wolontariuszów z ludźmi, którzy mają psa i nie mogą go sami wyprowadzić. I zazwyczaj oni dostają w ciągu tygodnia tak około 10 zgłoszeń od chętnych, którzy chcą wyprowadzić psa. A dzisiaj chyba w ciągu dnia nawet ponad 100 zgłoszeń było.
no bo z psem można wyjść, jakby w tym czasie nie obowiązuje godzina policyjna tego, kto wyprowadza psa. My się zastanawiamy, bo mamy w pracy takiego wielkiego, grubego kota, czy by sobie go też na wieczory nie pożyczać, <laughs> ale prawda jest taka, że my też wieczorem siedzimy w domu.
Tak, wcale nie chcemy wychodzić.
Wiecie, no mamy z wami po prostu ten kontakt wirtualny, internetowy, albo przygotowujemy film, albo go wrzucamy, albo odpowiadamy na komentarze.
<laughs>
Także nam to chyba wielkiej krzywdy nie czyni, no aczkolwiek zawsze człowiek się w jakiś tam sposób czuje ograniczony, jednak człowiek wolny chciałby mieć tą wolność taką, no wiecie, wsiąść na rower, nieważne która godzina, pojechać gdzieś tam, a tu niestety nie można.
Nie. Dobra, wystarczy tego tematu, bo to był wczorajszy temat, dzisiaj temat jest Ukraina i Polska, powrót do domu.
Tak, dokładnie, dokładnie, słuchajcie, tak. To jest mapa, proszę bardzo. Więc przypominamy to, co było w ostatnim odcinku, czyli Moskwa, Briańsk, pojechaliśmy koleją, prawda?
Tak.
I ten odcinek do granicy przejechaliśmy trochę na rowerze, a troszeczkę przejechaliśmy autostopem.
Autostopem. Tak, ale tuż przed granicą wysiedliśmy i przejechaliśmy już rowerem.
Mhm.
I tu była niespodzianka, bo jak dojechaliśmy, to tam było na początku taka brama, którą musieli otworzyć, czy szlaban, czy coś takiego. I sprawdziliśmy wcześniej, że to jest międzynarodowa granica, że puszczają tam pieszych. A przyszliśmy i facet nam mówi, że nie, to nie jest międzynarodowe, nie możecie tu przyjechać.
To jest ta granica tutaj.
Ale jak to? Przecież sprawdziliśmy w internecie przed chwilą.
Pokazaliśmy mu chyba w telefonie nawet stronę pokazaliśmy, tak?
Możliwe. No to poszedł sprawdzić i wrócił z wiadomością, że jednak można. <laughs>
Ja dalej, Dorenda, już tak powiem ci szczerze, że trochę nie pamiętam, bo wiem, że do samego Kijowa też dojechaliśmy pociągiem, ale jakiś odcinek jeszcze od Szostki.
Od Szostki. No, to tu jest zaznaczone. Do Szostki jechaliśmy rowerem.
Okej. Do Szostki rowerem, tak?
Czyli tego dnia, kiedy rano wysiedliśmy w Briańsku, jechaliśmy cały dzień na rowerze i troszeczkę stopem, a późno wieczorem, bo do późna jechaliśmy jeszcze, nawet już ciemno było, gdzieś znaleźliśmy...
Tak. Nie dojechaliśmy do samej Szostki, nie?
Nie, znaleźliśmy gdzieś po drodze przystanek i spaliśmy na przystanku.
Mhm.
To był ładny przystanek drewniany, więc mieliśmy dach nad głową, nie musieliśmy rozłożyć namiotu, bo się troszeczkę nam spieszyło, bo ze Szostki widzieliśmy, że jest pociąg następnego dnia około 12 chyba.
To było tak, my tak trochę wam opowiadamy po prostu, bo nie mamy z tego fragmentu zdjęć.
Tak.
Myśmy sprawdzili sobie już w internecie, ja miałem ukraińską kartę, miałem tam już internet i myśmy sprawdzili, że po prostu to będzie najlepsze połączenie i ten pociąg odjeżdżał dość rano.
No chyba koło 12, ale rano jeszcze zostało nam 30 albo 40 kilometrów na rowerze, więc
Albo 40 przy takiej niepewnej pogodzie.
tak, więc chcieliśmy po prostu jak najdalej dojechać jeszcze dzień wcześniej.
I chyba też później tego ranka w miarę wcześniej wystartowaliśmy, nie?
Tak, tak.
W ogóle o świcie zrobiło się tylko jasno, myśmy już spaliśmy w takiej wiacie przystankowej, padał deszcz całą noc, później się rano szybko ubraliśmy, coś tam zjedliśmy, w sensie nawet chyba się nie rozbieraliśmy, w sensie, że kurtki założyliśmy.
No.
I pojechaliśmy i zdążyliśmy na ten pociąg.
Zdążyliśmy i nawet wcześniej byliśmy z godziny czy 2 godziny Więc to bez problemu, ale to bardzo dobrze, że byliśmy wcześniej, bo jak się dowiedzieliśmy, jak kupiliśmy bilety, to były ostatnie dwa bilety na ten pociąg.
No, to było szczęście, bo myśmy od razu wjechali do tej miejscowości, ona nie była malutka, trzeba było znaleźć dworzec, wjechaliśmy na dworzec, ustawiliśmy się w kolejce do kasy i mówimy tam, poproszę dwa bilety do Kijowa i pani mówi, no macie szczęście, bo to są dwa <laughs> ostatnie bilety.
Tak. Teraz już możesz pokazać zdjęcia, bo mamy zdjęcia z tej drogi
Dobrze, dobrze, pokażę zdjęcia.
do Szostki. O, właśnie, to były ładne krajobrazy. Mało pagórki, czasem płasko. Tam nie pamiętam już, jaka to była rzeka, ale stwierdziliśmy, że tutaj też fajnie by było biwakować nad tą rzeką.
Tak, myśmy w ogóle jechaliśmy wtedy i tak z sobą rozmawialiśmy, że tutaj w ogóle by było fajnie przyjechać latem. W takiej porze roku, gdzie jest ciepło, bo tam było dość sporo właśnie takich fajnych lasów, gdzie można by biwakować, gdzie można by <laughs> palić ogniska nad jakimiś rzeczkami, gdzie można by się kąpać.
Tak.
To było w sumie bardzo fajne miejsce, nie?
Tak. No.
No i co?
Więc
No i później wsiedliśmy w ten pociąg, dojechaliśmy do Kijowa. W Kijowie spotkaliśmy się z naszym przyjacielem Jurą.
tak. No i tam po prostu u niego spędziliśmy kilka dni w domu, zwiedzaliśmy Kijów, spotkaliśmy jeszcze z jego znajomymi, których ty, Maciek, chyba też już znałeś, nie?
Tak, ja już nie pamiętam, ile myśmy w Kijowie zostali. Chyba z...
6, 5 albo 6 dni chyba.
Tak, no bo nam się trochę tak nie spieszyło w sumie do tej Polski, więc...
Już było wygodnie w mieszkaniu, ciepło.
No i tu jeden chyba z takich spacerków do centrum, nie? Bo Jura nie mieszka jakby w ścisłym centrum, ale to jest kwestia 20 czy tam 25 minut metrem i można dojechać do samego centrum.
Tak. No. Więc tam widzicie, że Kijów też ma ładne metro.
Tak, no każde w tym samym stylu, to już mówiłaś ostatnim razem, nie?
<laughs> Tak.
To jest ormiański bazar?
Besarabski.
Besarabski, tak.
Besarabski bazar. No tam po prostu weszliśmy, żeby coś kupić do picia, ale tam zawsze jest fajne. Taki prawdziwy bazar jeszcze.
Tak, i pod dachem, nie? On jest w takiej hali i tam chyba...
I pod dachem, taka hala, ładna hala. Jak widzicie tutaj te wszystkie ozdoby na ścianach, jakieś mozaiki. No ładnie, ładnie tam wygląda.
I tam obok była też piekarnia gruzińska i pamiętam, że kupiliśmy chlebek, nie?
Tak.
No i spacer ulicami.
Tak, to po prostu jak różne zdjęcia z Kijowa. Tak wygląda.
No jest monumentalny.
Tak, ja wcześniej byłam w Kijowie i po wymianie uczyłam się przez semestr i pamiętam Kijów jako, no nie taki, no nie brzydki, ale taka mieszanka, nic nie pasuje do siebie i tak dalej, ale teraz jakby byliśmy, to mnie zaskoczył całkiem pozytywnie, że jednak jest sporo ładnych miejsc.
Tak, no tak, na pewno. Jest w ogóle bardzo ciekawym miastem i takim dużym, różnorodnym. Przede wszystkim przez niego przepływa Dniepr, więc on jest też taki, że jest tam dużo plaż, dużo takich miejsc, gdzie można spędzać fajnie czas, na przykład żeglować, kąpać się latem.
Tak, Dniepr zaraz będzie.
Tak.
Chciałeś jeszcze coś powiedzieć o poprzednim?
Chciałem powiedzieć, że to jest Majdan Niepodległości, nie Niezawisłości.
O,
Czyli to miejsce, gdzie był Majdan.
niezależność.
<laughs> Czyli wiecie, o co chodzi. Szkoda, że nie, to zdjęcie tak trochę nie widać tu dołu, nie?
No,
Ale budynki wszystkie tutaj dookoła są takie dość, dość monumentalne, duże, spore.
chodziło.
Fajny widok, bo tam się z jednej strony jest na górce i można to wszystko właśnie tak w dół obserwować. Ja myślę, że te zdjęcia fajnie ilustruje vlog właśnie ten, bo tam też jest taki vlog, gdzie chodzimy i zwiedzamy Kijów, prawda?
Tak, tak. A tu taki park. To jest tęcza, nie nazywa się inaczej Drużby
Tak.
Narodów. <laughs> Mieszanka wyszła przyjaźni narodów, tak.
Przyjaźni narodów.
<laughs>
I tam jest też jakby za tą tęczą patrząc, jest taka wielka tyrolka zrobiona właśnie na jedną z wysp na Dnieprze.
No, tak.
No myśmy nie zjeżdżali, ale obserwowaliśmy ludzi, którzy tam zjeżdżają.
Fajne.
No i to jest właśnie widok.
Tak.
To jest taka górka, całkiem spora. No i Kijów jest ogromny, no naprawdę, robi wrażenie, tak obserwując go właśnie z wysoka. A tutaj, pamiętasz, gdzie to było?
Tutaj to już jest ta stara część, gdzieś tam w okolicy Placu Bankowego, ale nie pamiętam dokładnie, gdzie to jest. A to chyba jest z następnego dnia czy razu, jak pojechaliśmy w centrum.
Tak.
Złote Wrota.
Złote Wrota. Mhm.
To jest jeden z najstarszych budynków, czy był najstarszy, nie wiem, czy jest to oryginalne.
No właśnie, tutaj warto powiedzieć, że Kijów nie zachował takiej swojej starej architektury, która była właśnie drewniana, bo kiedyś doszło tam do sporego pożaru i właśnie przez to się Kijów spalił i jakby odbudowany jest już z kamienia, z cegły.
No, ale coś tak.
I to jest chyba jeden z ostatnich budynków, ale mi się wydaje, że no nie wiem, może się mylę, ale że on nie jest autentyczny.
No nie, nie wygląda.
Nie wygląda.
Ale może tak wyglądał i po prostu tą drewnianą część odbudowali, czy coś takiego. Tutaj już, ja już nigdy nie pamiętam, jest Sofijewski Sobor i jeszcze ten inny, nie?
Tak.
A Sofijewski chyba jest za nami teraz na zdjęciu, a tu wprost też jest jeszcze taka duża cerkiew, tak.
O, tu jest zbliżenie.
Po prostu.
No nie była też taka typowo pogoda, żeby chodzić, włóczyć się, zwiedzać, bo było zimno.
No.
Nieprzyjemnie.
To jest w bramie do tej cerkwi.
Tak. O, tu tak parę zdjęć.
A to jest Mikołajski chyba?
Mhm, Świętego Mikołaja, nie?
Mikołaja? Tak.
I to jest taka dzielnica Podole, zdaje się, o ile dobrze pamiętam.
No, coś takiego.
O, a to jest u Jury, jego przyjaciel Papuszka. Myśmy nazywali go czy ją, już nie pamiętam, koleżka.
Go chyba.
Go chyba. On się tak po prostu zachorował i tak się oskubał i nie zezwalał, żeby mu piórka odrastały, bo co mu jakieś zaczęło odrastać, to on go wyskubywał.
Odrosły te piórka.
No ale niestety chyba w zeszłym roku już zmarł. Także nie ma już ptaszyska.
No, ale był śmieszny.
Koleżki. No, był bardzo mądry.
Chodził w kuchni po blacie i jak się go chciało fotografować, to uciekał do klatki, ale jak się coś gotowało, to wychodził i sprawdzał wszystko, co się przygotuje.
No bo był ciekawski i to była w ogóle papuszka falista.
Tak.
Słuchajcie, tu wam jeszcze pokażę mapkę. Mam nadzieję, że się włączyła, tak. Bo teraz już będziemy wyjeżdżać z Kijowa i tak naprawdę nie mamy też zdjęć, ale myśmy w Kijowie musieliśmy tylko przejechać tam chyba 10 kilometrów na pociąg takiej relacji Kijów-Przemyśl i jechaliśmy po prostu bezpośrednio z Kijowa już do Polski, do Przemyśla, tak.
Ale Google nie rysuje linijek według torów kolejowych, więc tutaj jest drogą zaznaczona na mapie.
I to jest takie fajne połączenie. Ja nie wiem, czy ono teraz działa, teraz pewnie jest to zawieszone, ale dość szybko się jechało, chyba w 6 czy 7 godzin z Kijowa do Przemyśla. Bilet kosztował w przeliczeniu na złotówki 60 zł.
Tak, chyba wyjechaliśmy wieczorem późno, tak? Nie, czy rano?
Nie, rano, tak.
Rano, tak. A wieczorem tak, bo wieczorem wyjeżdża z Przemyśla do Kijowa. Coś takiego.
Tak.
Tego samego dnia, w jeden dzień jedzie tam i z powrotem.
Tak, więc to jest takie chyba jedno, jedyne zdjęcie rano, jak jedziemy właśnie też przez most.
Tak.
No i tu już jesteśmy w Polsce, na Podkarpaciu. I nie jedziemy jeszcze od razu do Krakowa. Jeszcze jedziemy odwiedzić naszych przyjaciół. Zresztą też możecie to kiedyś sobie zobaczyć na vlogu, który nagrywaliśmy w zeszłym roku, jak chcieliśmy objechać Polskę na rowerze.
No, wtedy też tam byliśmy, tak.
Wtedy też tam byliśmy. Takie ładne tereny. Myśmy od Przemyśla w okolice Strzyżowa jechali rowerem i dojechaliśmy, już nie pamiętam, chyba koło 100, może nie 100, ale dość, dość dużo jechaliśmy, nie?
No i cały dzień jechaliśmy do wieczora, tak, i wtedy Iza przyjechała po nas samochodem, bo to gdzieś tam w okolicy była i ostatni kawałek nas zabrała.
Do wieczora. Ostatni kawałek, tak.
Tak. I tam też chyba 2 noce czy coś zostaliśmy.
Tak, myśmy przyjechali właśnie tutaj do Izy, Majki i Krzyśka, tylko Krzyśka nie było, była tylko Iza i Majka.
Krzyśka nie było.
I to jest w ogóle ciekawostka, bo to jest kopułka, w którą Krzysiek właśnie z Izą i tam jeszcze ze znajomymi zbudowali zupełnie sami. Ona jest zbudowana w takiej technologii, że się łączy kostki słomy z gliną.
Słom.
Natomiast później okazało się, że jest pewien problem z dachem. Po prostu ta glina nie była w 100% szczelna i pojawiały się takie mikroprzecieki. I chyba już nie pamiętam w którym roku, w 2016 możliwe, rok przed naszym wyjazdem, ja pomagałem Krzyśkowi właśnie zbudować ten dach.
Może.
Czyli myśmy zbudowali w zasadzie w dwójkę, jeszcze przez pewien okres czasu nam pomagał Dominik, cały ten dach, od początku do końca.
A on stoi oddzielnie, samodzielnie, nie opiera się o tej kopule, nie?
Tak, dokładnie. On już nie pamiętam ile ma tych słupów, 8 czy coś takiego.
Nie styka się.
I zupełnie się nie, jest osobną konstrukcją zbudowaną nad kopułą. Czyli w momencie konstruowania myśmy sobie podpierali, ale później już te wszystkie podpory zdjęliśmy i jakby konstrukcja się jakby zaparła sama w sobie. Tam są zbudowane takie dwa okręgi jakby. No to już trudno mi teraz wytłumaczyć.
<laughs> To nieważne.
<laughs> To nieważne, tak, ale tylko mogę tyle powiedzieć, że nie było to łatwe w budowie. <laughs> Ale było dobrze zbudowane, bo do tej pory stoi i pełni swoją funkcję.
Tak. <laughs> No i są tam bardzo, bardzo ładne krajobrazy.
No, tak, dokładnie.
Tutaj niestety nie było słoneczne. No.
No i też mieliśmy misję, bo chyba na jeden dzień Iza musiała gdzieś wyjechać i całe gospodarstwo zostało pod naszą opieką, prawda?
Tak, tak.
Trzeba było gdzieś tam z kozami wyjść.
No ona rano jeszcze wszystko robiła, więc nie musieliśmy bardzo dużo robić, ale
Chyba sąsiad tylko przyszedł doić, bo
wypuścić, puścić z powrotem, potem dać jakieś jedzenie.
pójść z psami na spacer.
No, to nie było potrzebne, bo same chodzą, ale poszliśmy.
Tak, no i tak,
Tak. Stamtąd kawałek jeszcze samochodem, kawałek rowerem i kawałek od Dębicy pociągiem wracaliśmy do Krakowa.
do Krakowa. No i pewnie wiecie, wróciliśmy 11 listopada, więc akurat na rynku były jakieś uroczystości, śpiewali jakieś pieśni narodowe, także zupełnie fajnie wróciliśmy do jakby z powrotem do miasta, do Krakowa.
Tak.
A chyba ty jeszcze zostałaś parę dni i później pojechałaś do Warszawy, nie?
Tak. Tak, tak.
Tak to było.
Tak, bo trzeba było wrócić do pracy.
Tak, to jest ostatnie zdjęcie, więc może się przełączmy jeszcze na nas.
Tak.
No i co było później? Później to już pewnie wiecie, bo zaczęliśmy po jakimś czasie montować te wszystkie materiały. Zaczęliśmy wrzucać filmy na YouTube.
Bo to pół roku później dopiero zaczęliśmy. <laughs>
Tak, potem ja się przeprowadziłem do Warszawy. Mieszkaliśmy tam razem chyba prawie półtora roku. Coś koło tego, a później się wyprowadziliśmy z powrotem, znaczy dla mnie z powrotem do Krakowa, dla Dorendy pierwszy raz do Krakowa.
Pewnie.
A potem się tak włóczyliśmy trochę między Krakowem a Holandią. Aktualnie jesteśmy w Holandii.
A innymi krajami, gdzie podróżowaliśmy.
No tak, bo później w roku 2018 pojechaliśmy na Elbrus i na Kazbek.
Wtedy jeszcze w Warszawie mieszkaliśmy.
Wtedy tak, jeszcze w Warszawie. W międzyczasie byliśmy chyba też w chatce u Kuby na Ukrainie. Dwa razy przynajmniej chyba na Sylwestra i ja byłem chyba w maju.
Chyba częściej. Ja dwa razy w majówce byłam, dwa razy chyba, nie, raz. Ile sylwestrów?
Raz ja byłem sam i dwa razy byliśmy jakoś tak, kilka razy.
A nieważne. <laughs> Kilka razy.
A potem w 2019 roku pojechaliśmy też właśnie na Ukrainę i zrobiliśmy taką fajną wycieczkę nad Morze Czarne i mamy z tego materiały, więc prawdopodobnie za niedługo pojawi się jakaś miniseria, bo tam nie będzie dużo, ale myślę, że na parę odcinków.
Mhm.
No i w zeszłym roku pojechaliśmy Jordania, Izrael, Palestyna i Egipt. No i resztę już pewnie wiecie, że <laughs>
Tak, wtedy vlogi się zaczęły.
zaczęły się tak od powrotu daily vlogi i w sumie dzisiaj chyba 304 daily vlog będzie.
Dzisiaj?
Dzisiaj, jakoś tak, no.
Tak, możliwe.
No, słuchajcie, ile to już tego gadania? 21 minut. To krótko, to jeszcze możemy coś tutaj zająć <laughs> czas naszym słuchaczom. Ostatnio ktoś powiedział, że wszystko fajnie, wszystko w porządku, jesteście fajni, tylko czemu robicie takie krótkie vlogi? <laughs> No bo wiecie, jak to jest, że jak się robi za dużo, no to jednych może znudzić. No ja wiem, że u niektórych może pewien niedosyt wywołać, no ale chcemy znaleźć taki złoty środek, czyli żeby ani nie było za krótko, ani nie było za długo. To znaczy, jeśli chodzi o takie pokazywanie zdjęć, slajdów, to spoko, to można tam więcej niż 20 minut, ale tak jak teraz pracujemy i za dużo się nie dzieje, no to też nie chcemy wam po prostu zabierać czasu po to tylko, żeby sobie pogadać jakieś głupoty do kamery.
Tak, tak, dokładnie.
Tak. Tak, więc kończymy, więc mam nadzieję, że docenicie nasze starania i będziemy się zastanawiać, co dalej.
Więc koniec. Tak.
Sprawdzimy w sumie, czy mamy jakieś zdjęcia z tego Kaukazu, bo może to też będzie uzupełnienie tamtej playlisty.
Może.
Elbrus i Kazbek za grosze. Jeśli tego jeszcze nie widzieliście, to zobaczcie, bo tam jest naprawdę fajna playlista, fajna wyprawa i dużo właśnie takich informacji praktycznych, jak na te dwie góry można było, czy można nadal będzie wejść za naprawdę nieduże pieniądze. I jak dla nas bardzo bezpieczny sposób, chociaż nie były bardzo takie dobre, sprzyjające warunki. Musieliśmy odpowiednio też wyczekać. Dobra, trzymajcie się. <laughs> Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.